Pierwszy raz w życiu jestem na torze Poznań. Co do auta, jak widać, spiało laminatowe drzwi, straciło fotel pasażera. I tak w skrócie mówiąc, póki co dało to czas jeden pięćdziesiąt dwa, więc no szału nie ma. Eee, natomiast pojawił się inny problem. Tor Poznań jest takim specyficznym miejscem, że wokół niego ludzie pobudowali sobie domy eee, i narzekają, że im jest głośno przez lotnisko i przez tor. I dlatego trzeba wyciszyć tor. Eee, I z jakimś cudem pomiar na torze Poznań, głośno, pomiar głośności na torze Poznań jest tak ciekawie skonstruowany, że dwie sesje jest dobrze, mogłem je przejechać, a na trzeciej mi powiedziano, że nagle moje auto ma sto dziesięć decybeli.
Z doz-, a dozwolone jest dziewięćdziesiąt sześć, więc dwie sesje miały dziewięćdziesiąt sześć, nagle ma sto dziesięć. Brzmi tak samo, wydech jest szczelny, więc powiem tak, mam wątpliwości co do jakości tego pomiaru. Powiem tylko tyle. No ale założyłem silencer do wydechu i, e, i spróbujemy jeszcze cokolwiek, spróbuję jeszcze cokolwiek pojechać. Obiekt póki co wywiera na mnie średnie wrażenie, nie tylko przez te problemy z pomiarem głośności. Nitka jest bardzo szybka, jest, no trzeba w paru miejscach pojechać trochę nawet na odwagę. Ale sam obiekt jest widać, że to, to powstało w latach siedemdziesiątych, było trochę re-, renowacji. No i ogólnie no tak widać, że to no, trochę stary już jest ten obiekt i raczej wątpię, że on będzie jakoś mocno przebudowywany. Prędzej będzie sam-, zamknięty, no bo, bo głośność. Jak widać, miejsca na serwis jest sporo. Nie mieliśmy w ogóle problemu, e, z rozładowaniem się, zaparkowaniem busa z... No przyczepę trzeba było odstawić, no ale to, to, już, to już nie jest jakiś tam dramat. E, obiekt ma jak, e, taki tarasik widokowy, więc to jest na plus, jest tam sobie wieża. Także no, są pewne plusy tej lokalizacji. Nie mówię, że nie, ale no jak na koszt taki sam jak Silesia Ring, w przypadku Race Cup, gdzie dziś startuję, to jest osiemset pięćdziesiąt złotych. No to tak, powiem szczerze, spodziewałbym się czegoś trochę lepszego w tej samej cenie. Tam w oddali widać tam za busem ten budynek toalet. Więc tak, no, jak się komuś chce za potrzebą pójść, to idzie do lasu. Nie wiem, czy tak jest na każdej imprezie, ale na tej na pewno ogromnym plusem jest wyżywienie. Jest taki bar w namiocie, spory wybór jedzenia. Obiekt mi naprawdę smakował, także to akurat na pewno na plus. To jest jeden z plusów Poznania, jeśli, jeśli to, e, tutaj jest na każdej imprezie. Tu wspomniany silencer do wydechu, no kupiłem trzycalowy, miał się mieścić, się trochę nie mieścił, więc trzeba było go nieco dopasować, no ale trzyma się, przykręcony jest solidnie. E, więc miejmy nadzieję, że pozwoli przejechać kolejną sesję bez e, nieprzyjemnych atrakcji w postaci ściągania z toru przez zbyt dużą głośność. Aczkolwiek mam pewne obawy, że głośność u mnie powoduje bardziej kłowa skrzyni niż ten wydech, więc, więc no nie jestem, przyznaję, dobrej myśli. No to tak, patent z silence, silencerem się sprawdził, bo tym razem nikt nie machał czerwoną flagą, więc zakładam, że byłem, mieściłem się w limicie głośności. Przyznaję też, że odpuszczałem nieco e, przy pomiarze, wciskałem sprzęgło, żeby skrzynia mi nie, nie hałasowała jakoś strasznie mocno. Że pomiar jest na najdłuższy prosty, no to wiadomo, rujnowało te czasy. Ale no, chciałbym po prostu jak najwięcej kilometrów zrobić na tej imprezie bez wkurzania się o to, że znowu muszę zjeżdżać do boksów, bo e, pomiar uznał, że moje auto jest za głośne. Odczuwalnie, aż się w sumie zaskoczyłem, ale jest odczuwalne, że no auto ma mniej mocy z tym silencerem, no, z tym przytkanym wydechem. Także no tutaj jest trochę, trochę słabo.
To podsumowując ten wyjazd na Poznań. Auto już jest w domu. <clears throat> Właśnie skończyłem robić taki mały przegląd, sprawdzić, czy nie pojawiły się jakieś luzy, tym podobne rzeczy. A jedyna drobnostka to to, że muszę kabelek od V T K trochę poprawić, bo się wtyczka tam poluzowała. Natomiast co do samego Poznania. Najlepszy czas to jeden pięćdziesiąt dwa to po prostu no, ręce opadają, jest bardzo słabe. No, wpadło na drugiej sesji, kiedy jeszcze się uczyłem toru i tak myślałem, że o dobra, jest potencjał. Jest potencjał na to, żeby się zbliżyć do tego jeden pięćdziesiąt, może, może je nawet przebić. No a potem się zaczęło, no ten pomiar głośności nieszczęsny to po prostu zepsuł wszystko. A jak już w końcu sobie poradziłem, jak już w końcu stwierdziłem, że no dobra, okej, z silencerem auto przechodzi, a skoro dwie sesje przejechało bez silencera dobrze, no to na tą ostatnią to spróbuję wyjąć silencer, nie odpuszczać, przejechać całość i poatakować ten najlepszy czas na świeżych oponach, tak jak powinno być. Przejechałem przy pomiarze z gazem w podłodze, bez silencera, total zero odpuszczania, no miał być super czas. Szła czerwona flaga, ale tym razem nie przez głośnik, bo ktoś coś zrobił. Nawet z tego, co się dowiedziałem w sobie toru, kilka osób coś robiło. Nie dowiedziałem się co, dowiedziałem się tylko, że nie o mnie chodziło. No i przez to sesja została skasowana. Szanse na wynik poszły. Wiadomo, gdzie poszły. Także no, sportowo to, to było rozczarowanie, pod względem samego toru też to było rozczarowanie. A i jeszcze jedna istotna kwestia, tak jak wspomniałem, ostatnia sesja bez silencera, ten ogniem przy pomiarze, no i no skoro zostało to skasowana, ta sesja, no to postanowiłem chociaż dla dobra nauki, dla własnego doświadczenia spytać, no to jak yy, z tym pomiarem, czy znowu byłem za głośny? Nie. Dowiedziałem się od pana z obsługi, było ok. A jechałem tak samo jak na tej trzeciej sesji, na której mnie ściągnięto, i jak na pierwszej i drugiej. Taki pomiar jest na torze Poznań. Druga sprawa z tymi czerwonymi flagami. Czerwona flaga na torze Poznań oznacza zarówno niebezpieczeństwo na torze, jakieś, nie wiem, ktoś wyleciał, jest poważny wypadek, trzeba zjechać do boksu, a także za głośne auto, które zagraża, no zagraża może i torowi Poznań, ale na pewno nie czyjemuś życiu. Więc to, że taką samą flagę się macha dla głośnego wydechu, jak i dla jakiejś, nie wiem, nawet i tragedii, no to, to też jest bez sensu. Także no, tak jak, znaczy zapytałem o to i zwróciłem na to uwagę panu z obsługi toru, no powiedział mi, że muszą się trzymać flag y, zgodnych z F I A. No zgodnie z F I A jest dla jakiegoś tam problemu z autem jest flaga czarna, ale powiedział mi, że e, czarnej flagi, flagi to by nikt nie zauważył. No, no to okej, to albo się musimy trzymać tych wytycznych F I A i machamy czarną flagą, a jak się nie musimy, to nie wiem, no może jakaś pomarańczowa, nie wiem, no żółt.
Czerwona, czarne paski, coś, coś takiego, no. No mówię, no w tym momencie była sesja, na której jechałem za Lotusem, który dostawał te czerwone flagi, no tylko, że ja jadę za nim, widzę w oddali czerwoną flagę, ja muszę już odpuścić do widzenia, jeśli chodzi o czas. No a się okazuje, że czerwona flaga znika, no bo to chodziło tylko o to, że Lotus przede mną jest za głośny. No, no i znowu sesja w plecy, kółko w plecy. I tak cały dzień. No nie podobało mi się, przyznaję szczerze. Nawet już nie chodzi o wynik, że czas wyszedł słaby, że drugie miejsce zamiast pierwszego, no ale tutaj to winię, winię siebie, no bo... I pomiar głośności oczywiście, bo te, temu nie odpuszczę, nie ma, nie ma takiej opcji. No, no, pretensje mogę mieć tylko do siebie, no bo było trzeba od razu pojechać szybciej, póki jeszcze ten pomiar yy, głośności mi tak nie uprzykrzył życia i nie, nie odwołałem żadnej sesji. No cóż, bywa. Trzeba się szykować na Jastrząb, tam będzie następna runda, no i sobie jakoś tam pojechać lepiej, cisnąć od razu od startu i cieszyć się, że tam nikt domów w okolicy nie wybudował i nie jest konieczny taki, taki nieprzyjemny pomiar. Zaś abstrahując od tego tematu głośności, no to no sam tor, spodziewałem się więcej. Mam wrażenie, że ten obiekt jedzie na takiej swojej legendzie, a tak gdyby on powstał teraz, nie byłoby to nic szczególnego. Natomiast to, że on teraz nie powstał, no to po infrastrukturze to niestety miejsca nie widać, na te toalety w postaci kontenera pod lasem, <laughs> czy no takiej ogólnie no powiewu, takiego powiewu P R L-u. Nie wiem, niektórzy to lubią. Może zawodnikom z Classic Autów, <laughs> autach P R L-owskich się nawet mogło to podobać. Ale ja chyba za młody jestem, żeby mieć nostalgię za tymi czasami, także... Także no... Nie jest to obiekt, na który chętnie wrócę. Miałem wrażenie też, że taka, tam, taka mentalność władzy była, no cieszcie się, że jeszcze w ogóle możecie tutaj jechać. No, no nie wiem, jakoś, jakoś mnie ta jazda nie cieszyła, jakoś na Silesii miałem więcej frajdy. Moje auto no, słabo się nadaje na szybkie tory. Na szybkiej Silesii mimo to czerpałem frajdę z jazdy, było fajnie, bo ten obiekt był naprawdę no, świetny. Tam się nie było do czego przyczepić. Była sekcja szybka, była sekcja naprawdę mega techniczna, gdzie trzeba było się nakombinować nad torem jazdy. Było infrastruktura toru, no niczego lepszego ja na oczy własne nie widziałem. Nigdzie nie miałem się okazji ścigać po, w lepszym miejscu, jeśli chodzi o takie udogodnienia dla zawodnika, typu klimatyzowane pomieszczenie, żeby sobie posiedzieć, poczekać. Duża ilość toalet, czystych, ładnych, wszystko w budynku, wszystko na miejscu, ogromny serwis, no Silesia, super. Także no, Nie polecam Poznania, no, moje doświadczenia były z tego toru bardzo negatywne, to w sumie jedyny plus to jedzenie. Ale jak, zachce, jak chce się dobrze zjeść, no to są odpowiednie do tego miejsca jakieś restauracje, nie trzeba jechać sześćset kilometrów do Poznania i użerać się z pomiarem głośności, który jest zrobiony, jak jest zrobiony. No, moim zdaniem słabo. A nie tam siedzieć w takiej no, infrastrukturze, która też, no, jak za tą cenę, mówię, no, wiadomo, jest lepiej niż na Ułęży, tylko że Ułęż kosztuje no praktycznie połowę tego, co Poznań, no to, no to też się ma mniejsze wymagania. Tym bardziej, że na Ułęży jak przyjeżdżam, no to jeśli auto pozwala, no to robię te dziewięćdziesiąt kilometrów i z czasem sto i jest bez problemów, nie? A na Poznaniu przyjeżdżam i, i się martwię o to, czy, czy w ogóle nie wylecę z toru za błędy pomiarowe. No. Także no, Poznania, przykro mi to mówić, polecić nie mogę, no. Wiem, z czego wynika ten stan. Przykro mi z tego powodu, ale jako osobę przyjeżdżającą na toru interesuje mnie to, żebym spędził na nim dobrze czas, żebym się wyjeździł. Na żadnym obiekcie takich jeździłem. Nie miałem takich problemów z tym, żeby wyrobić wszystkie sesje. Jeśli auto pozwalało, to się po prostu jeździło. No i na tym kończę ten dość, przyznaję, marudny odcinek, no ale cóż, jaki wyjazd, takie wrażenia, niezbyt niestety pozytywne, ale zdarzyła mi się jedna bardzo pozytywna rzecz na torze Poznań. Otóż był tam obecny pan Tomasz Lamentowski i otrzymałem od niego książkę Szybkość bez tajemnic. Napisał ją Ross Bentley, pan Tomasz ją przetłumaczył na język polski, także jestem bardzo wdzięczny za tak miły prezent. No i postaram się tę książkę jak najszybciej przeczytać i zastosować rady w niej zawarte w praktyce. To będzie chyba naj, najlepsza recenzja dla takiej książki, jeśli uda mi się być dzięki niej szybszym. No jak mi się nie uda, to oczywiście też istnieje pewne ryzyko, że problem nie leży w książce, ale może nie idźmy na razie tą drogą. Także ja się zabieram do lektury i do zobaczenia.